Jesteśmy w tej chwili na ostatnim etapie przygotowywania aplikacji. Aplikacja jest ogromnym dokumentem, który będziemy składać do końca sierpnia tego roku. To jest termin, który Ministerstwo Kultury dało wszystkim polskim miastom na złożenie dokumentu aplikacyjnego, który następnie będzie przez trzy miesiące czytany i oceniany.
Ta stolica ma być dla ludzi przez cały rok, tak, kulturalnie.
Oczywiście, że program jest dla ludzi. Program jest zbudowany z całego szeregu wydarzeń, ale też nie tylko kulturalnych, bo tak naprawdę mówimy o projektach z obszaru edukacji, o projektach społecznych, o projektach sportowych związanych z kulturą czasu wolnego. Także no jest on bardzo szeroki, bardzo rozbudowany i całoroczny. W tej chwili nastawiamy się na działania przede wszystkim angażujące. Na pewno będziemy obecni i współorganizować takie wydarzenia jak
Projekt Metropolitanka,
Rezydencja literacka,
Konferencja Marketing w Kulturze,
Kultura spotyka biznes,
Festiwalu Narracja,
Festiwalu Malarstwa Monumentalnego,
Projekt Wakacje w I K M, Gdańsk Różnorodny Kulturowo,
Miejsca Corners of Europe,
drugim pikniku miejskim,
Otwartego I K M-u
w ramach cyklu Miasto dwa tysiące pięćdziesiąt,
Hackathon muzyczny Music Jam,
Projekt Edukacja bez przymusu,
Forum Kultury Cyfrowej,
w programie Przestrzenie Sztuki Taniec,
lokalnych przewodników i przewodniczek
Odnaleziony w tłumaczeniu
Gdański Fundusz Filmowy kropka p l,
Europejskiego Poety Wolności,
Street Waves, Noc Muzeów, która zostanie specjalnie wydłużona o, o pasmo związane z Europejską Stolicą Kultury.
Dziś moim gościem jest Aleksandra Szymańska, dyrektor biura Gdańsk dwa tysiące szesnaście. Dlaczego Gdańsk ubiega się o to miano?
Aby mieć szansę prezentacji tego, co tu się dzieje, aby mieć szansę na rozwój, to jakie zmiany mogą tutaj wewnątrz nastąpić, na ile jeszcze możemy i ofertę naszą kulturalną, a przede wszystkim zaangażowanie ludzi pobudzić.
Pragniemy stać się europejską stolicą kultury, aby stworzyć i świętować początek nowej ery Gdańska. Na czym polega nowa era Gdańska? Na czym będzie polegać?
Dla nas ta nowa era to jest miasto, w którym ludzie uczestniczą, podkreślamy tą solidarność, ale właśnie ludzie myślą solidarnie. Ludzie zaczynają brać odpowiedzialność za to miejsce, za przestrzenie wspólne. Miasto jest naszym, a nie ma tych przestrzeni niczyich i to, jak ono wygląda, to jest też nasza sprawa. Gdańsk jest tak pełen takich inicjatyw bardzo świeżych i młodych. Jak się nawet spojrzy historycznie, to Gdańsk jest tym miastem, w którym się zaczęło wiele zupełnie nowych ruchów i, i awangardowych, i totart, i pierwszy koncert rock'n'rollowy, i big beatowy, i, i tak naprawdę czy jazzowy. Mi się wydaje, że to jest bardzo ważne, żeby jednak szukać we własnej tożsamości, żeby opierać się na tym, co mamy. Myślę, że to, co mnie najbardziej inspiruje i w pracy, i w życiu, to, to chyba takie poczucie zmiany. Znaczy zmiany motywacji, tego, jak widzę, jak Ludzie zaczynają myśleć inaczej, czują się zainspirowani, chce im się, chce im się uczyć, chce im się dawać, chce im się brać, chce im się rozwijać i innych, i siebie. I wydaje mi się, że to jest tak samo ważne w działalności edukacyjnej, jak w tym, co staramy się w ogóle zrobić w kulturze, czyli dawać takie poczucie sensu, że można lepiej, że można inaczej. I jeżeli ten przekaz przekłada się na działanie, to jest to niezwykle inspirujące.
Pracujecie od dwa tysiące ósmego roku nad wizją kultury w Gdańsku, nad aplikacją Gdańska. Jak przez ten czas zmienia się Gdańsk, jego mieszkańcy i stosunek do idei E S K dwa tysiące szesnaście dla Gdańska?
Mam nadzieję, że kilka z inicjatyw, które zostały przez ostatnie trzy lata rozpoczęte, będzie kontynuowanych, że spowodowało większą otwartość i, i mam też ogromną nadzieję, że nieprzyznanie tytułu jakby tego nie zablokuje, to znaczy, że nie będzie takiego momentu, w którym ktoś powie, że może nie było warto.
Myślę, że można byłoby spróbować chociażby dla tego, tej świadomości, że jednak możemy jako ludzie coś w ogóle zmienić w świecie.
Nie wiem, no człowiek zaczyna mieć jakieś duchowe połączenie z tym pomidorem, nie? Kurczę. Widzi te cykle, nie? Które są, które są też w naszych życiach yy, i to takie magiczne przełożenie, nie? Że też yy, w naszym życiu często coś musi się zmienić, żeby dać miejsce nowemu, żeby coś tam wykiełkowało.
To, co się udało, to na pewno zaangażować bardzo wiele i osób, i grup, które myślę, że jeszcze cztery czy pięć lat temu nie przypuszczały, że, że będą wspólnie przygotowywać projekty, czy będą w ogóle myśleć o, o swoich planach na dwa tysiące szesnasty rok w kontekście Europejskiej Stolicy Kultury. Strategia, mam nadzieję, pozostanie. Na tym polega dobra strategia, że jeżeli dobra jest, to ona powinna pozostać. Gdańsk zafunkcjonuje jako miasto kultury w oczach i mieszkańców, i, i ludzi, którzy Gdańsk będą chcieli odwiedzić.
We don't really need such a monumental sculptural um, art forms anymore as a society. We need much more a, a basis for communication, a basis for human interaction, especially in, in, in the urban spaces. Art can be such a platform for communication.
Więc może, może to jest jakiś kierunek, takie powiedzmy postawienie na relacyjność, jeszcze większą inkluzywność, budowanie pewnych społeczności wokół artystycznych komunikatów.
No, wydaje mi się, że artyści ze swoją wrażliwością na jakieś zmiany, które się dzieją w świecie, mają takie możliwości przeczuwania różnych rzeczy.
Ten projekt ewoluował w stronę takiego wydarzenia, które angażuje właściwie całe miasto, grupy wcześniej nieuczestniczące w czymś, co nazywamy życiu, życiem kulturalnym.
Jak zawsze, mimo naprawdę trudnej pogody i warunków, wyciągnęliśmy ludzi z domów i to jest też takim celem.
You know, we could have uh, very nice, we have very nice clean buildings, but of course we know that culture means nothing Without an audience. It's fundamental, it's connected to the work itself. You can't separate it, I don't think. And I think if you try to separate it, you're doing something very false.
Musimy się wszyscy poczuć jako załoga statku kosmicznego. Bo, jak za, bo jesteśmy statkiem kosmicznym, który lata w kosmosie. Co musi zrobić załoga statku kosmicznego? Pierwszą rzecz, żeby przetrwać. No musi wymyślić sposoby współpracy, tak? Bo jak nie będzie współpracy, no to statek się rozbije.
Sceptyków jest, jest bardzo wielu, ale wydaje mi się, że właśnie ten sceptycyzm powoduje, że, znaczy mnie na pewno umacnia w przekonaniu, że tego tytułu potrzebujemy. Bo to jest najgorsze, co może być, taka inercja spowodowana tym myśleniem, że i tak się nic nie zmieni, czyli nie warto. Ale wbrew pozorom Europejska Stolica Kultury to jest projekt właśnie dla takich miast, które jeszcze mają coś do zrobienia. To jest bardzo ciekawe, ile można pracować nad wejściem do budynku, <laughs> żeby dokonać aktu otwarcia, ale ostatnie kilka miesięcy to jest naprawdę taka praca związana z tym, jak urządzić miejsce w taki sposób, aby oddawało ono ducha I K M-u. I to były też takie miesiące, które dla nas chyba były też okazją do przemyślenia w ogóle naszej, naszej misji, tego co robimy i jak. Także to, co bym chciała, żeby ludzie tutaj widzieli, to żebyśmy poruszali tematy, które ludzi interesują, żebyśmy inspirowali, żebyśmy odwoływali się do tego, o czym ludzie dzisiaj chcą z nami rozmawiać i w jaki sposób ta rozmowa może być głębsza. Jesteśmy instytucją od lat trzynastu, ale nigdy nie miałam takiego poczucia odpowiedzialności związanego z wpuszczeniem ludzi do, do własnego miejsca i z takim też poczuciem, że będziemy musieli ponosić odpowiedzialność za to miejsce, dbać o nie szczególnie, a jednocześnie dbać o to, aby ono wyrażało wartości, które są nam bliskie i mówiło o rzeczach, które są dla nas ważne.